Siema, z tej strony Kacper Games i Big Benjol.
No siemanko.
Nie wiem, który to odcinek, ale później się dowiemy.
I go weźmiemy w tytułach, bo nie wiem kto odcinek.
Ej, wylosowałem dwadzieścia sześć obsydianu.
Jak?
No tokeny. Masz ten kamień, gdy wydasz na tokeny, nie? No i może i wtedy losujesz, to jest taka loteria i gdy wylot... I wtedy...
A jak losować? Jak losować?
Chodź na warp sklep.
Warp, sklep, no. Ty, ale to jest zero... Te joty, tam gdzie jest ta tablica, nie?
Gdzie?
No to gdzie teraz jesteś?
Zobacz, te itemy wylatują losowo.
Co to?
I ja akurat miałem obsydian.
Następne dołączenie możliwe...
Chodź tu, widzę cię, chodź.
No.
Chodź. Wtedy, gdy masz te tokeny, idziesz do tego osadnika, nie?
No.
Dajesz mu dziewięć tokenów i wtedy bierzesz to, klikasz, to znaczy stawiasz to i masz wylosowane. Ja ci dam trzy tokeny, masz.
E, no to stary, dzięki, ja teraz jeszcze ten. Ja idę na home, bo ja na home mam pełno staków, stary.
Ja też idę na home.
Stary, to my będziemy bogaci. Bo tam są takie itemy do wylosowania, że hej. Tylko że my już bruku nie mam, stary.
Co? A mówiłeś tyle staków.
No właśnie, ja myślałam, ale ty wszystko wydałeś.
Mhm. Na kilka tokenów.
Drogie, drogie wszystko. <laughs>
Najbardziej ja. Nie, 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 nie.
Lawa! O fuck.
Nie. Gdzie lawa?
Ra, ra, radzę ci tam nie wchodzić, stary.
A jak się radzę? O, nie wtrącaj się na moje odcinki. O, mhm.
Ej, dobra, dasz mi teraz wylosować coś?
Ja ci?
No, no to znaczy ten, po, po, pomóc mi ten losować.
Nie kop tu.
Czemu nie?
Bo umieram.
No, no to spoczko. Jestem hardcorem, bo jeżdżę motorem. Tery, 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 tery. Pam, tiki, pam, pam. Tiki, tiki, tam, tam.
Patrz, co zrobiłeś.
Co?
Nic.
No kopię sobie. <laughs> No co, jakiś problem do mojego kopania? <laughs> Stary, radzę ci odsunąć, bo mam jeszcze pięć wiaderków. <laughs> Sorry, stary, bo weszłeś mi tam. No i jest pięknie. Radzę ci się odsunąć.
Dobra, tutaj stary.
Morderca.
Kop teraz tą ścianę, bo tam coś nie za bardzo nam poszło.
Mi tam się nie udało kopać i walnąłem w jądro
<laughs> Ale śmieszne.
i wszystko wybuchło.
Ej, został mi jeden stack. Masz jakiś stack?
Nie, wcale.
Ej, no szczerze.
No nie mam. Za chwilę umrę, za chwilę umrę, za chwilę umrę.
Ej, to się za chwilę za... Ej, za chwilę ten, ten, tą kopalnię się zakopię, bo tu gówno mamy jest praktycznie. Dobra, stary, idę losować. A coś fajne itemy się trafiają? Bo tam widziałam, że ponoć może ci się trafić dia-, y, diaksowy mieczyk zaenchantowany, no nie?
No.
A to prawda, że takie ity ci się mogą trafić?
Mhm. Zaraz. Muszę sobie na chwilę zmienić język na angielski.
Czemu?
No, możemy. Dobra. Ym.
Zobacz, a no dobra. No to może się teraz pożegnamy w tym odcinku.
Zaraz. No dobra. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem którym, bo nie uważałam na to, sorry. No i do zobaczenia.